Sugerując, że Pius piąty ogłosił ryt rzymski jako wieczny, niezmienny, raz na zawsze dany, taki, którego nikt nigdy nie może już zmienić. Jest jeden problem. W bulli nie ma ani jednego takiego stwierdzenia. W tekście łacińskim pojawiają się formuły typu perpetuo, co w bullach oznacza na czas nieokreślony, obowiązujące aż do odwołania przez kompetentną
No to, moi drodzy, zerknijmy do Quo Primum Tempore świętego Piusa piątego o ustanowieniu wiecznego kanonu mszy świętej. Jest to konstytucja apostolska jego świątobliwości świętego Piusa piątego. A zatem, czy rzeczywiście nie ma tutaj żadnego słowa o tym, ażeby to było na wieczne czasy? No to spójrzmy, moi drodzy. Zacytujemy. Ponadto na mocy treści niniejszego aktu i mocą naszej apostolskiej władzy przyznajemy i uznajemy po wieczne czasy, jeszcze raz powtórzę, Padre, uznajemy po wieczne czasy, że dla śpiewania bądź recytowania mszy świętej w jakimkolwiek kościele bezwzględnie można posługiwać się tym mszałem bez jakichkolwiek skrupułów sumienia lub obawy o narażenie się na karę, sąd lub cenzurę i że można go swobodnie i zgodnie z prawem używać. Dalsza treść. Podobnie nikomu nie wolno naruszyć lub nierozważnie zmienić tego tekstu naszego zezwolenia, ustanowienia, nakazania, polecenia, skierowania, przyznania, indultu, deklaracji, woli, dekretu i zakazu. Ktokolwiek by ośmielił się tak czynić, niech wie, iż naraża się na gniew Boga Wszechmogącego oraz błogosławionych apostołów Piotra i Pawła. I w odniesieniu do słówka perpetuus mamy takie słowa ze słownika łacińsko-polskiego, moi drodzy. Perpetuus to znaczy nieprzerwany, mający związek z czymś, cały, ciągły, ustawiczny, dożywotni. In perpetuum, na zawsze, powszechny. A zatem wieczny kanon rzymski na zawsze.
I trzeba też potrafić odróżnić, że Quo Primum Tempore oczywiście jest o ustanowieniu mszału, ale przede wszystkim jest o ustanowieniu wiecznego kanonu mszy świętej. I przede wszystkim chodziło o ujednolicenie kanonu mszy świętej po wsze czasy. I dlatego poszczególny papież, na przykład Pius dziesiąty, mógł, mógł coś dodać do tego mszału. Jakoś tak rubrykalnie. Zmienić kalendarz liturgiczny, ale nie zmienić kanonu. A to jest różnica. Naprawdę to jest wielka, przeogromna różnica. A po drugie, ta msza święta świętego Piusa piątego jest po wieczne czasy. Dlatego nazywa się mszą świętą wszech czasów. Natomiast Quo Primum Tempore jest o ustanowieniu, o ustanowieniu wiecznego kanonu mszy świętej, która jest, która nigdy, ten kanon nigdy nie może być zmieniony. Nigdy. Nie może. Natomiast tu oczywiście nakłada Pius piąty obowiązek przestrzegania tegoż kanonu, tych wszystkich kwestii odnoszących się do mszy świętej wszechczasów. Dlatego mamy tutaj, moi drodzy, reformę później na przykład liturgiczną Piusa dziesiątego. I generalnie ta reforma została przyjęta dobrze, choć miejscami zmiana oficjów będących w użyciu przez całe wieki wywo- wywołała początkowo pewne, moi drodzy, niezadowolenie. Później autorzy oczywiście nowej mszy Pawła szóstego oraz nowego brewiarza, znanego obecnie jako Liturgia Godzin, nie omieszkali przecież powołać się na przykład na świętego Piusa dziesiątego, jak również reformy liturgii Wielkiego Tygodnia przeprowadzonej przez przecież papieża Piusa dwunastego, aby, moi drodzy, usprawiedliwić swoje własne zmiany, własne złe zmiany. Co więcej, chcieli, aby postrzegane były one jako pewna jakaś tam ciągłość, czyli ta perfidna hermeneutyka ciągłości. Nie wahali się przy tym, moi drodzy, cytować motu proprio świętego Piusa dziesiątego Abhine, Abhinc duos annos, usprawiedliwiając reformę brewiarza apelem o odnowę liturgii rzymskiej, mającą właśnie przywrócić jej pierwotną czystość i pozbawić naleciałości historycznych.
Przecież już Pius dwunasty, moi drodzy, w encyklice Mediator Dei stanowczo zareagował na te owe postulaty, na te postulaty tegoż rodzaju. Istnieje ogromna różnica między duchem reformy świętego Piusa Dziesiątego a duchem ożywiającym tych dzisiejszych współczesnych liturgistów. Ci ostatni, posoborowi, postrzegają przeszłość jako rodzaj jakiegoś ideału, a powrót do niej jako powrót do starożytnej jedności. Biorą pod uwagę jedynie formę, a nie ducha liturgii, a nie jej tradycję. Pius dwunasty nadał nazwę temu zjawisku przecież. Archeologizm. Archeologizm. Lub też, zacytujemy, niezdrowy pęd ku starożytności. Moi drodzy, doskonale wiemy, że święty Pius Dziesiąty mógł zmienić kalendarz liturgiczny, mógł zmienić brewiarz, mógł zreformować ten brewiarz i tak dalej. Doskonale o tym wiemy tak samo, jeżeli mówimy o Piusie dwunastym. Ale żaden z tych papieży, co jest bardzo ważne, żaden z tych papieży nie tykał się kanonu mszy świętej, kanonu mszy świętej, który był wiecznym kanonem. A skoro jest wiecznym kanonem, to i ten wieczny kanon mszy świętej jest zachowany we mszy świętej, we mszy świętej świętego Piusa Piątego. A zatem proszę nie przeinaczać, proszę nie kłamać. Proszę nie kłamać. Przede wszystkim liturgia godzin okroiła dodatkowo brewiarz przecież Jana dwudziestego trzeciego, który i tak zubożył w znaczący sposób brewiarz świętego Piusa Dziesiątego. Nie wspominając już całkowicie o zredukowaniu obowiązku odmawiania godzin kanonicznych do trzech w ciągu dnia. Demontaż całkowity. I ten właśnie demontaż, w rezultacie którego obecny brewiarz, obecny brewiarz jest jedynie cieniem, cieniem swej niegdysiejszej postaci, doskonale ilustruje, doskonale ilustruje ducha autorów najnowszej reformy. Nowy kalendarz przecież liturgiczny zburzył natomiast strukturę temporału, która była przedmiotem tak wielkiej troski świętego Piusa Dziesiątego.
A zatem ten kontekst, ten aspekt liturgiczny świętego Piusa Dziesiątego odnosi się do mszy jedynie pośrednio, poprzez reformę kalendarza, e, adaptację pewnych rubryk mszału. Znajomość jego pozwala nam przecież lepiej zrozumieć intencje, jakie przyświecały świętemu przecież papieżowi, tak a propos. Także dość tych kłamstw, Padre Martino, bo wielu udaje znawców, a mało ma rozumu. Pozdrawiam. Pozdrawiam Was w Chrystusie Panu.